Łabimex został założony w roku 1990. Założycielem firmy jest rodzina Łabińskich. Zlokalizowany jest w Buczu w województwie wielkopolskim na czystym ekologicznie terenie Przemęckiego Parku Krajobrazowego. W naszej firmie wdrożone są systemy jakości ISO oraz HACCP. Firma rozpoczęła swoją działalność od przetwórstwa pieczarek, które kontynuuje do dziś. Pieczarki marynowane to doskonałe przekąski na każdy dzień i każdą okazję oraz dodatki do wielu potraw trafiających na polskie stoły. Produkowane są ze świeżych pieczarek dostarczanych od stałych i sprawdzonych producentów, będących pod stałą kontrolą naszych służb surowcowych. Zestaw asortymentów oraz kilka wersji smakowych pozwala zaspokoić potrzeby i oczekiwania szerokiej grupy konsumentów. W skład tej grupy asortymentowej wchodzą tradycyjne marynaty w szerokiej gamie opakowań od 315 do 1700 ml. Rozszerzenie grupy stanowią marynaty smakowe w opakowaniu 315 ml, to jest pieczarki marynowane z papryką chili o smaku pikantnym, bardzo łagodne pieczarki koktajlowe z papryką słodką, pieczarki z ziołami prowansalskimi oraz bardzo aromatyczne pieczarki z oliwkami. Pieczarki naturalne w lekko słonej zalewie, całe lub krojone, doskonałe jako składnik wielu potraw, zup, sosów, zapiekanek i pizzy. Produkowanych jest kilka asortymentów, które zróżnicowane są formą rozdrobnienia i wielkością opakowania. Zaspokoją oczekiwania różnych odbiorców. W skład tej grupy asortymentowej wchodzą pieczarki naturalne całe i krojone w słojach, puszkach i workach foliowych. Dania gotowe to grupa asortymentowa stworzona z myślą o ludziach bardzo aktywnych zawodowo oraz ich rodzinach. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom tej grupie społeczeństwa oraz pozostałym, którzy nieoczekiwanie mogą znaleźć się w sytuacji przygotowania błyskawicznego obiadu, stworzyliśmy szeroką gamę dań gotowych, których przygotowanie sprowadza się do podgrzania i ewentualnego doprawienia według indywidualnych preferencji smakowych. Surowce do naszych produktów pozyskujemy od stałych, sprawdzonych dostawców, dzięki czemu w bardzo krótkim czasie możemy otrzymać świeże i pachnące warzywa, aromatyczne przyprawy czy najlepszej jakości mięso. To wszystko daje w efekcie produkt, który z pewnością godnie zastąpi tradycyjny domowy posiłek. Dania gotowe naszej firmy produkowane są według receptur tradycyjnej kuchni polskiej w asortymentach preferowanych przez szeroką gamę konsumentów. W skład tej grupy wchodzi szeroka linia w opakowaniu 540 ml, którą stanowią fasola po bretońsku z boczkiem, fasola po bretońsku z kiełbasą, fasola w sosie pomidorowym oraz nowość fasola z wieprzowiną lekko pikantna, przyprawiona unikalną chili, a ponadto flaki wołowe i wieprzowe w doskonałym sosie pomidorowym, flaki wołowe i wieprzowe w rosole, gołąbki w sosie pomidorowym, gulasz wołowy w sosie węgierskim i gulasz wieprzowy, klopsiki w sosie pomidorowym, pulpety w sosie pomidorowym, bigos domowy, leczo pieczarkowe, leczo pieczarkowe z kiełbasą oraz kiełbasa domowa. Po wieloletnich doświadczeniach i badaniach preferencji konsumentów w grupie dań gotowych została wyselekcjonowana linia Obiad Rodzinny, pięciu najchętniej kupowanych produktów w opakowaniu 720 ml. Linię Obiad Rodzinny stanowią fasola z kiełbasą po bretońsku, flaczki wołowe, gołąbki w sosie pomidorowym, pulpeciki w sosie pomidorowym oraz klopsiki w sosie pieczeniowym. W skład grupy asortymentowej dań gotowych wchodzą również zupy w opakowaniu 720 ml. Wyselekcjonowaliśmy zupy według preferencji klientów, tak żeby każdy znalazł coś dla siebie. W skład tej linii wchodzą zupy z dodatkiem mięsa, grochówka na wędzące z boczkiem i kiełbasą, kapuśniak na wędzące z boczkiem i kiełbasą, zupa fasolowa na wędzące z boczkiem i kiełbasą, zupa gulaszowa, żurek z kiełbasą oraz tradycyjny krupnik. Proponujemy również bardzo smaczne zupy bez dodatku mięsa, które mogą być spożywane przez coraz szerszą grupę klientów, jaką stanowią wegetarianie. Zupa ogórkowa, zupa pomidorowa z ryżem, zupa jarzynowa oraz zupa pieczarkowa z makaronem. Soki, nektary, napoje Łabimex produkowane są na bazie zdrowych warzyw oraz smakowitych owoców krajowych i południowych wzbogacone witaminami. Smakują zarówno dzieciom, jak i dorosłym. Doskonałe kompozycje warzyw i owoców, aksamitna konsystencja, zawartość witamin oraz składników mineralnych pozwalają na połączenie przyjemności doznań smakowych ze zdrowym stylem życia. Soki, nektary i napoje nie zawierają konserwantów, są produktami utrwalonymi termicznie w opakowaniach szklanych. Zdobywają uznanie wśród konsumentów potwierdzone wyróżnieniami na prestiżowych imprezach spożywczych. W skład tej linii wchodzą łabuś marchwiowo-jabłkowo-bananowy, marchwiowo-jabłkowo-brzoskwiniowy, marchwiowo-jabłkowo-malinowy, marchwiowo-jabłkowo-truskawkowy, sok pomidorowy, łabusiowy nektar, marchwiowo-jabłkowo-bananowy, marchwiowo-jabłkowo-brzoskwiniowy i marchwiowo-jabłkowo-pomarańczowy. Łabusiowe nektary reprezentowane przez nektar jabłkowy, nektar bananowy i napój z czarnych porzeczek, multivitaminę oraz multivitaminę z czerwonych owoców. Napoje owocowe z dodatkiem solidnej porcji kofeiny dostarczającej niezbędnej do efektywnego trybu życia energii, reprezentowane przez owoce leśne oraz unikalne połączenie kawy i owoców, kawę z sokiem jabłkowym. Dżemy niskosłodzone i desery to grupa gęstych przetworów owocowych z wysoką zawartością owoców. Linia dżemów niskosłodzonych to trzy podstawowe smaki z najbardziej preferowanych przez naszych konsumentów owoców najwyższej jakości. Dżem truskawkowy, dżem wiśniowy i dżem z czarnych porzeczek, które są doskonałym dodatkiem do kanapek, naleśników, deserów, gofrów oraz ciast. Linia deserów owocowych skierowana jest do najmłodszych naszych klientów. To trzy smaki produktów otrzymanych w 100% z owoców, będących doskonałą kompozycją przetartych bananów z takimi owocami jak jabłka, truskawki, pomarańcze i mango.
Desery owocowe to doskonałe przekąski wytwarzane bez dodatku cukru, a ich słodki smak pochodzi z cukrów naturalnie występujących w owocach, z których zostały skomponowane. To produkty bez sztucznych dodatków smakowych, doskonałe do bezpośredniego spożycia, jak również jako dodatek do deserów mlecznych, jogurtów lub naleśników. Przedstawicielami tej linii są deser owocowy banan jabłko, deser owocowy banan truskawka pomarańcza oraz deser owocowy banan mango. Sałatki warzywne to doskonałe produkty powstające poprzez kompozycję świeżych i aromatycznych warzyw w zalewie słodko-kwaśnej. Są bardzo smacznymi dodatkami przede wszystkim do potraw obiadowych, jak również do kanapek spożywanych w porze śniadania lub kolacji, idealne również do potraw z grilla. Doskonale smakują w połączeniu z daniami gotowymi, gulaszem wołowym lub wieprzowym, pulpetami w sosie pomidorowym, czy też klopsikami w sosie z papryką i pomidorami. Surowce kupujemy od stałych dostawców. Dzięki temu w bardzo krótkim czasie możemy pozyskać świeże i pachnące warzywa, które natychmiast zamykamy w hermetycznych opakowaniach. Docelowo całe bogactwo aromatu, witamin, błonnika i składników mineralnych zatrzymujemy dla naszych klientów na cały rok. Do tej grupy asortymentowej zaliczamy sałatkę warzywną obiadową w opakowaniu 840 ml, sałatkę koktajlową w słoju 500 ml będącą mieszanką warzyw o mini wymiarach, doskonałą na wszelkiego rodzaju przyjęcia i uroczystości, sałatkę warzywną z pieczarkami o smaku łagodnym w słoju 315 ml oraz ogórki kanapkowe w postaci płatów w marynowanej zalewie, opakowanie 720 ml. Nasze produkty są dostępne zarówno w sieciach handlowych, jak i sklepach tradycyjnych. Serdecznie zapraszamy do zakupów. Jesteśmy przekonani, że walory smakowe i aromatyczne naszych wyrobów zadowolą najbardziej wymagających klientów. Zapraszamy na naszą stronę internetową www.labimex.pl.